Oto nowej generacji odbiornik telewizyjny. Nie potrzebujesz talerza satelitarnego, nie potrzebujesz specjalisty, nie jest potrzebny internet, ani żadne opłaty miesięczne, nie musisz martwić się o montaż czy ustawianie kierunku. To udoskonalona antena cyfrowa, którą wystarczy podłączyć bezpośrednio, po prostu włącz do gniazda zasilania cyfrowego. Natychmiast możesz oglądać programy telewizyjne za darmo, niezależnie od tego, czy masz stary, czy nowy model telewizora, jest kompatybilna ze wszystkimi. Cena jest niska, jakość doskonała, świetnie sprawdzi się także jako prezent. Jedno urządzenie wystarcza dla całej rodziny, szczerze mówiąc, żałuję, że nie kupiłem wcześniej. Dziś korzystam z fabrycznej sprzedaży bezpośredniej i zamawiam jeszcze jeden egzemplarz dla znajomych. Drogie panie i panowie, czy nadal korzystacie ze starych, dużych anten satelitarnych? Polecam wyrzucić je od razu, bo ten odbiornik jest teraz niesamowicie popularny. Nie trzeba ciągnąć żadnych kabli, nie ponosisz dodatkowych kosztów i nie są potrzebne żadne karty dostępu. Zapomnij o dużych i małych talerzach, po prostu podłącz i już możesz cieszyć się bezpłatną telewizją przez całe życie. Urządzenie działa zarówno ze starymi, jak i nowymi telewizorami, wystarczy niewielka antena, która odbiera sygnały naziemne. Podłącz ją i już możesz oglądać, działa na terenie całego kraju. Gdzie można kupić? Kliknij poniżej, aby poznać szczegóły i zamówić natychmiast z ogólnopolską dostawą. Czekamy na Twoje zamówienie.